Cześć, siemanko kochani. No, wracam z rybek dzisiaj wyjątkowo prosto z wody. Nie będzie później czasu robić na brzegu. Co chciałem, kochani, powiedzieć? No, tutaj już okoń się pokazuje, no lepszy, że tak powiem. Już takie, te już były takie bite 20 cm okonie, które mi się trafiły dzisiaj. Jeden piękny, zobaczycie w dalszej części filmu, zerwał się. No uderzył mi, po prostu nie wiem go nawet kiedy zaciąć, bo był, ja wiem, z metr półtorej ode mnie, pod nogami prawie walnął, musiał gonić przynętę z daleka i tutaj walnął, nie było go ani jak zaciąć, ani coś, chwilę się poszamotał, zresztą zobaczycie sami. No ale działo się, wędką szarpało, zabawa była, a powiem tak, byłem rano na jednym z okolicznych kanałów. Dla tych, którzy zorientowani, to jest Faj kanal, tam gdzie jesienią łowię piękne okonie i sandacze. No niestety, dzisiaj ja miałem dwa jakieś tam skubnięcia niemrawe, nawet nie wiem co to było. Był ze mną jeden z kolegów, to w ogóle miał echo, kompletnie nic. No, mówię, pomyślałem rano, mówię, a zmienię wodę. Myślę, że trochę późno przyjechałem. Mówię, przyjadę na jezioro, tutaj na tym jeziorze rzadko teraz łowię. Ale tu jest jedną dobrą zaletę ma, że szczupak mi tutaj nie przeszkadza przy łowieniu okoni. Mogę sobie spokojnie ten fluorokarbonik dawać. Żadnych obcinek, żadnych ataków szczupaka, tylko okoń. Jak się wybieram na okonia, to wiem, że można połowić. Trochę tą wodę przegapiłem, zaniedbałem, ale myślę, że w tym roku jeszcze za okoniem tutaj poprzyjeżdżam, bo tu jest naprawdę dużo pięknego okonia. I co mi się sprawdzało? No znowu, kochani, na tą gumkę, o której wam mówiłem, no bierze na nią, no nie powiem, że nie, no zobaczycie tam, jak mi zmasakrowały jedną, w sumie dwie gumki już wyrzuciłem, ale no brały, no brały. Okoń był tak, w połowie głębokości, ale znalazłem taką zatokę głęboka, naprawdę głęboka, chyba z minutę czekam albo półtorej, aż mi opadnie do dna. Z tym, że łowiłem je raz w połowie głębokości, czasami troszeczkę niżej, a czasami całkowicie wyżej. One były, no to po psi płetwy, normalnie garbate po psi płetwy. Raz tu, raz tu, raz tam, raz żerują przy dnie, raz potem unoszą się, wychodzą w toń. Po prostu wydaje mi się, że rozganiają te drobnica z pieprza na wszystkie strony, a one za nią. No i to tak się w berka żeśmy się w tej wodzie bawili. Niemniej jednak trochę połowiłem, wszystkich nie filmowałem, bo tam też takich małych to już tam nie było sensu. Mimo wszystko sami zobaczycie, że tych okoni trochę tutaj dzisiaj złowiłem, także fajnie było. W każdym razie myślę, że jutro zrobię powtórkę. Przyjadę tu jeszcze za okoniem. Jak się uda, to zrobimy drugi filmik. Ale jak już będą jakieś konkretniejsze, bo tą sieczką to tam raczej nie. Ale jak skoro się już pokazuje ten grubszy, dzisiaj przygotuję się, tam zrobię sobie jeszcze troszeczkę inne przypony o innej wadze, trochę większe gumy. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Powalczymy, zobaczymy. W każdym razie, no dziś mu czapka prosto stała, no bo trochę gryzł, no coś tam się na tej wodzie działo.
Także wszystko fajnie, super, super i to gwałtowna zmiana pogody. Do wczoraj deszcze, wichury, lało. Zmiana pogody. Nie powinien w ogóle praktycznie brać. A jednak coś brało. Z tym, że co, dawałem trochę większe gumy dzisiaj, to na większe jednak echo. Tylko ten narybek walił. No cały czas ten narybek walił, no ale fajnie, fajnie, no w ogóle, że brał. Także myślę, że będzie dobrze. Wybiorę się jeszcze jutro tutaj samego rana. Potem ewentualnie dalej pomyślę co dalej, bo trzeba będzie się ruszyć za szczupakiem, w końcu za sandaczem, bo te szczupaki to w tym roku troszeczkę nawaliły, jak zresztą sami widzieliście, 50-taki, 60-taki, a nic konkretniejszego. Poszukamy i większych. Dobra, kochani. Jakby co, to na razie pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami, kochani. Tych, co nad wodą, jak zwykle życzę wszystkim połamania. No a ja jadę szykować sprzęt i przygotuję się na jutrzejsze wędkowanie. Także narka i do rychłego. Kochani, okoń, o jakie okonisko nam ugryzło. Proszę, kochani. O. No trochę większe dłoń, z 18-19 cm. Takie wielgaśne okonie biorą. Normalnie, kochani, ten sam rocznik. Fajnie szarpią. No ale co z tego? Poszedł. Siedzą głęboko. Normalnie ekstremalne łowienie. Cały czas opada jeszcze, cały czas w dół leci. No ale to jest główka 3-gramowa, kochani, to co tu się dziwić. No. Opuszczam do samego dołu. I cały czas w dół, i w dół, i w dół. Nie? A, ale głęboko siedzą, no, nawet ładniejszy. O proszę. No ten to już tłuścioszek ładniejszy, kochani.
O proszę. No, ten już ma z 20. A zresztą można zmierzyć. No, 20. Chciałem, że trochę więcej. On tłusty taki po prostu, tłuścioch. Ale kochani, są głęboko, naprawdę głęboko są. Bardzo. Długo czekam, aż opadnie. To jest normalnie takie ekstremalne łowienie, bo to na główeczce 3-gramowej parę metrów głębokości to leci i leci w dół. Ale po drodze w czasie opadu nie ma brania. Następny. O. I taki tłuściutki. O, proszę, już ładniejszy. O, ten już jest przyzwoity okonek. Kochani, o, ten już jest przyzwoitszy. Ale pięknie huknął. Aż zadzwoniło, kochani. No dobrze, ponad 20 cm ma. No pokaż tu się kolegom to. O, no pokazał się. Nie chciał być gwiazdą YouTube <laughs> i zwiał. Dobra, gumkę poprawimy. Proszę, kochani. O, zszedł, ale garbus. W ostatnim momencie. Ale piznął. Taki piękny garbus. No proszę. Kochani. A nie jest wielki chyba. Albo idzie prosto ładnie. No taki przyzwoity. Akurat na wymiar może, no. O proszę. Poszedł. Oj, jak śmignął. Jak huragan poszedł. Ale mógłby się trafić taki, co jeszcze co by się zerwał, no. Następny. Ten to uderzył prosto z opadu, kochani. Jak huknął. No i to taki przyzwoity tłuścioszek. Całkiem, całkiem przyzwoite te okonki. Może nie są to przepotężne, ale no mówię wam, huknął strasznie. No, uciekaj. Poszedł. No, wcale nawet nie ucieka, koło pontonu się kręci. A, poszedł sobie, spokojnie. Prosto z opadu. I kręcę się tylko po jednej zatoce teraz. I cały czas tutaj łowię tylko. Następny, ale nieduży, bo już go poczułem. A zeszły skubany do dna. A no, taki sobie okonek.
Uuu, ale bardzo głęboko zeszły. Znowu, tak jak były trochę w toni, toni przestały brać. Schodzę znowu na dół, do dna. No i tam się znowu zaczyna coś dziać, kochani. To trzeba długo czekać, aż opadnie. To jest główka 3-gramowa, naprawdę. To jest kilka ładnych metrów. No to i trzeba poczekać. No a już te to już wyjątkowo mniejsze, tamte były trochę większe. Nie no, podobne, ale bez wow. No wraca grzbiecie do wody. Garbaty czorcie. No i dzisiaj naprawdę, dzisiaj no wyjątkowo naprawdę trzeba kombinować. Kombinować jak koń pod górkę. One, no to po psi płetwy. One raz tu, raz tu, raz tu, raz tu. Ale już jak widzę tym ogonkiem, to już wiem, że potęga to nie jest. No ale taki solo. Już taki tłuścioszek. <laughs> Ale walą, ale kochani, przy samym dnie są normalnie. Ja z 2 minuty czekam, aż mi przy... O, i proszę. I to z gumy zostało, kochani. Jak widzicie. I ogon zeżarty, bo szarpał, szarpał, szarpał i tyle mi z tej gumki zostało. Dlatego mówię, że te gumki są tak nietrwałe.